Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką w stylu wapatio, chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką w stylu wapatio, chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jak jedna z moich francuskich prostytutek, chiński zwiat kręci mnie, stary Wu-Tang, ale trudno jest ci patrzeć w oczy, kotek. Pytasz mnie wtedy, na chuj gapisz się, ja tracę wątek. To jest podświadome, że czuję strach związany z twoim teleskopem, ale potem orzeźwiasz mnie, mała, jak twój alkoholowy oddech, yo. Co ty kurwa piłaś spirytus? Z tobą chodzę po wodzie jak Jezus Chrystus. Wyjebane masz gdzie robisz siku, pod komisariatem czy w rynku na chodniku. Kocham cię, mała, mimo twych wyroków, na chuju małaś tamten samochód. Teraz możemy być w dołku, bardziej niż teraz na dołku, ej. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką w stylu wapatio, chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką w stylu wapatio, chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Ty moja patusiaro, ty moja patusiaro.